Dzisiaj jest kolejny piękny dzień, który dał nam Pan. Skoro ja i Ty mogliśmy otworzyć oczy i zobaczyć ten wspaniały świat, który Bóg dla nas przygotował, to znaczy, że również dzisiaj spotka nas coś wspaniałego. Bóg chce, aby ten dzień był kolejnym dniem wypełnionym Jego radością, Jego pokojem, Jego wolnością w naszym życiu. Może być tak, że jeszcze tego nie doświadczyłeś, nie doświadczyłaś. Jeszcze ciągle zmagasz się z samotnością, może z takim poczuciem beznadziei, ale wiedz, że jeżeli otworzysz przed Bogiem swoje serce, zaprosisz Go do swojego życia, to to wszystko może się zmienić.